Cześć, jestem Frankiem Sterczewskim, jestem studentem architektury na Uniwersytecie Artystycznym. No i generalnie interesuję się przestrzenią publiczną i staram się co jakiś czas w niej coś organizować, zwracać na nią uwagę. No, organizuję różne pikniki na Placu Wolności, współorganizuję Kino Grunwald oraz różne inne akcje z różnymi przyjaciółmi.
Z Poznania od urodzenia. A gdzie mieszkasz w Poznaniu?
Tak jest. Mieszkam na Wildzie, przy Dolnej Wildzie, przy Parku Jana Pawła i jestem zadowolonym mieszkańcem tej okolicy.
Czyli będziesz nas dzisiaj oprowadzał w przestrzeni, w której nie mieszkasz, ale której jest ci bliska.
To prawda.
No to chodźmy.
Okej. No, tutaj po lewej rysuje nam się zamek. Z zamkiem mam takie wspomnienia, że w podstawówce czy w gimnazjum chodziłem tu zawsze na jakieś zajęcia plastyczne. E, Mimo że nie byłem w stanie się skupić na rysowaniu przy sztalugach jakichś martwych natur, to e, zawsze, e, zawsze starałem się jakoś eksperymentować czy szaleć z farbami w jakiś dziwny sposób. E, I poza tym e, lubiłem przychodzić na te zajęcia, bo wielu, wiele miłych osób tu się mo- można, można było spotkać. Jest tu parę absurdów, na przykład e, możemy przejść w tą stronę oraz w stronę uniwersytetu, e, znaczy auli uniwersyteckiej, ale z kolei nie możemy przejść e, z auli e, uniwersyteckiej do auli nowej, bo nie ma żadnego przejścia dla pieszych. E, I w zasadzie dobre pytanie, dlaczego nie ma. E, Czy i, i, i e, tutaj zbiegają się też dwa pasma zieleni. Park, prawda, przed operą i, i park przed Akademią Ekonomiczną, Park Mickiewicza.
Przed Akademią Ekonomiczną.
I w zasadzie to są e, ciągi spacerowe, które się układają wokół właśnie tak zwanego ring, ringu Stubena. E, I, I bez sensu zupełnie, że ten ring jest, ten, ten pierścień zieleni jest w tym miejscu e, przerwany. To jakby, no to jakby szkoda, nie? Że jakby idzie sobie pani z dzieckiem z wózk, w wózku I z, z spacerkiem, prawda, tutaj Parkiem Mickiewicza. I nie może przejść po prostu przejściem dla pieszych, tylko musi tu iść naokoło, czekać przez raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć sygnalizatorów świetlnych. Także jak będzie miała pecha, to może nawet pół godziny tędy przechodzić. Dzięki bardzo, na razie.
Gadamy o spacerowaniu, nie spacerujemy wcale.
Dobra, więc idziemy.
Co dalej z tym Świętym Marcinem?
To jest, to jest wspaniałe, prawda, że, że zamek wychodzi z twierdzy, tak, że otwiera się i wystawia leżaki, e, tworzy miejsca do siedzenia, a, a to jest bardzo ważne moim zdaniem, żeby mieć możliwość usiąścia, odpoczynku, przerwy w spacerze czy w pracy oraz na przykład e, mo, e, e, możliwość raczenia się jakimś napojem.
Ja się tak zastanawiałem, wiesz, bo też głośno jest ostatnio obok, obok, dookoła tego budynku, o który, który minęliśmy, nie?
No, oczywiście.
Nie wiem, czy masz, wiesz, ty byłeś tutaj kiedyś w ogóle w środku?
No, jestem stałym klientem e, ogrodu smaków e, pani Marii, czyli e, no chyba tr- trudno mi powiedzieć, nie mam jakiejś wielkiej skali porównawczej, ale na pewno mojego ulubionego baru mlecznego w Śródmieściu.
Mhm.
E, I bardzo mi przykro, że...
Nie wiem, czy się nie obrazi za określenie bar mleczny, <laughs> ale to zawsze można wyciąć.
No to przepraszam, przepraszam. E, <laughs> no bistro, tak? Czy jak to powiedzieć? Czy e, studenckiej restauracji, nazwijmy to, czy akademickiej restauracji. O. Tak czy inaczej miejsce wspaniałe, z klimatem.
Mówiłeś, że tutaj gdzieś twój kolega mieszka z tym.
Tutaj, właśnie w tych oknach na górze.
I co robiliście? Tu lekcje z matematyki.
No, próbowaliśmy się uczyć, albo graliśmy jakieś gry planszowe, jakieś urodziny spędzaliśmy.
Musi być niesamowity widok z okna chyba.
E, no, świetny widok i zawsze jak to były jakieś też, e, nie wiem, parady czy imieniny ulicy, to też często patrzyliśmy z okien, jak to wygląda z góry. O. E, Ten budynek zaczął mnie interesować w momencie, kiedy zacząłem się interesować generalnie architekturą. I, e, i dopiero chyba na wykładzie Jarosława Trybusia w Arsenale jakieś dwa trzy lata temu e, Zwróciłem uwagę, że to jest naprawdę ciekawa architektura i, i, i jakaś naprawdę no, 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 no ciekawa y, sytuacja, która tu zaistniała i, i która, z które, którą szkoda byłoby tak wykreślać i zmazywać, wyburzać. I rzeczywiście y, uświadomiłem sobie, że to jest o, przykre, co się dzieje z tym obiektem. Jest to, jest to naprawdę obrzydliwy obrazek. No, na przykład kolega Piotr Libicki zastanawiał się, czy proponował, żeby na przykład Alfy pozamieniać na akademiki, tak, że skoro e, uniwersytet się wynosi poza miasto, to może chociażby tych studentów zatrzymać tutaj e, e, tanim, tanim jakimś mieszkaniem. E, bo prawda, szkoda, że miasto nie zwraca, nie docenia e, braci studenckiej jako naprawdę, nie wiem, sto tysięcy z tych studentów czy ileś. Że ci wszyscy ludzie gdzieś muszą spać, coś zjeść, gdzieś coś kupują.
No,
I że to jest wielka masa, która tak naprawdę nakręca miasto, napędza. I szkoda jest wynosić tą, e, tą siłę poza miasto. I właśnie problem nie tkwi w pieniądzach, czy w budżetach, czy w jakichś możliwościach technicznych. E, nie potrzeba ciężkich sprzętów, spycharek, dźwigów, żeby zmieniać tą ulicę czy miasto. E, moim zdaniem e, potrzeba głównie dobrej woli. Na przykład stoimy tutaj na skrzyżowaniu Kantaka i Garncarskiej w zasadzie. I dlaczego tutaj nie ma przejścia dla pieszych? To jest też naturalna rzecz. W prawo dwieście metrów, w lewo czterysta metrów. sześćset metrów e, ulicy bez przejścia dla pieszych to jest e, w centrum miasta, to jest jakiś e, absurd i to jest, to jest błąd i to jest, e, i to jest bariera i to jest przeszkoda. I no w zasadzie e, nie czuję, e, nie czuję żadnego problemu, czy nie czuję się przestępcą teraz, jak tu przychodzę, tylko uważam, że to jest moje prawo, tak? Że, żeby miasto było wygodne, żeby miasto e, umożliwiało mi normalne funkcjonowanie, tak? Bo uważam, że to, że nie możemy tu przejść, to jest po prostu sytuacja nienormalna.
wiesz, my sobie jeszcze daliśmy jakoś radę, ale można wyobrazić ludzi, którzy muszą, wiesz, z wózkami czy na wózkach zaiwaniać e, super dalej. Ale mówiliśmy o tym, że wiesz, Święty Marcin jest e, z momentami przynajmniej momentami słaby, a jak znalazłeś jakieś takie miejsca, które uważasz, że są ok tutaj na tej ulicy, które uważasz, że wiesz, powinny zostać tak, jak wyglądają, są super, chciałoby się tego więcej?
W sensie przestrzennym wydaje, że jeśli tu miałaby powstawać jakaś koncepcja przebudowy ulicy, to myślę, że fajnie, jeśli udałoby się te drzewa zachować. Tylko dodać jeszcze jakieś nowe. Albo drugi taki szparel, szpal, szpaler mógłby się układać, trudno powiedzieć.
No tylko wtedy już w takim miejscu, że możesz sobie tamtędy przejść, nie? Żeby to znowu nie była taka zieleń do oglądania z okien tramwajów albo, albo samochodów.
Oczywiście, tak. Jasne.
Kto może sobie pozwolić, żeby tutaj mieszkać? I czy to coś ma, wiesz, jakiś wpływ na, na te rzeczy, o których my mówimy cały czas?
To pracujący studenci. Tacy, tacy, którzy z drobnym, z drobnym wsparciem rodziców mogą, mogą się utrzymać.
Pracuję.
Także że to nie jest dla jakichś studentów, e, bogatych rodziców, e, którzy opłacają całe im życie, tylko że, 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 że c, c, z tego, co, co znam to mieszkanie, to, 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 to nie jest jakaś elitarna sytuacja. Natomiast absurdalnie wysokie są ceny najmu e, lokali, tak? Tutaj ten lokal, e, może nie będę wskazywał palcem, który konkretnie, e, jest e, od trzech, czterech lat pusty i z tego co wiem, właściciel e, sobie życzy trzydzieści tysięcy złotych miesięcznie za wynajem takiego lokalu. E, także e, no na tej ulicy po prostu brakuje miejsc, do których można wejść, w których można się zatrzymać e, i, e, i na przykład z kimś porozmawiać, tak jak mówisz, że e, trudno jest dobrze myśleć o ulicy, w której rzeczywiście co dwa miesiące zmienia się szyld, zmienia się właściciel, najemca, yy, zamiast żabki powstaje yy, krecik, zamiast krecika po miesiącu powstaje yy, małpka. No i tak samo za każdym otwarciem jakiegoś centrum handlowego możemy się przejść po mieście i zobaczyć e, kartkę na witrynie. E, Przykro nam, zamykamy się, zapraszamy do naszej nowej siedziby w galerii X X. E, Także na pewno, na pewno tak jest. E, Trudno mi powiedzieć, czy to ożywi tę okolicę, czy, czy rzeczywiście uśmierci. Ja raczej był, skłaniałbym się do, do tego drugiego, ale wydaje mi się, że skoro już to jest to już zbudowane, to należy dać temu szansę i z, z, zobaczymy, co się z tym stanie.
Nie. Jakbyś miał tak powiedzieć, wiesz, patrzysz sobie na tą ulicę, na to, co przeszliśmy, patrzysz gdzieś sobie w swojej głowie i myślisz, Święty Marcin, to czym jest ten Święty Marcin dla ciebie? Dla Franka Sterczewskiego dzisiaj?
No jest wyzwaniem.